Siemanko, z tej strony Baraniewski. No i przepraszam, że wczoraj nie było shortsa. Nie wyrobiłem się. Ale dziś otwieramy numerek jedenaście i dziesięć. jedenaście mam tutaj, którą już otworzyłam. Mamy gamera. No i super, będą dwie pary słuchaweczek. O, jak widzę, kominek. Super. No to będziemy teraz składać. Nie ma tu najlepszej instrukcji, jak widzę. Wiem, że to na to. To tak. O kurde, z kadru wam wychodzę, przepraszam. A wykadrowałem wam. Mhm. Teraz to dajmy tu. Bierzemy to. Tak. Tak. I leci to tutaj. Proszę, teraz dajemy to tu. Hmm. To. Wow, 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 ej, ej. Czemu ja drugiej ręki nie używam? Poczekajcie. Mm, dobre na czas. Proszę, bęk. Bęk. Jeśli też lubicie nachosy, napiszcie w komentarzu, dajcie lajka i moglibyście walnąć subika. Nie zmuszam. No i proszę. I pierwsze zrobione. Pora na gamera. Mm. Dopiero dwunasta, czyli połowa. Nie gadaj! To są te małe nóżki posuwające się. Jo, pierwsze w mojej kolekcji. Jo, jak fajnie. I teraz dajemy słuchaweczki. Mam drugą na zapas. Super, bardzo mnie to cieszy. O, padzik. Dobra, jest od P S A. To dobrze.
I co wolicie, P S A czy Xboxa? Ja wolę P S A. Mam P S cztery. Najbardziej lubię Fortnite'a. No, albo G T A. Albo Red... No różne gry tam lubię. Dobra, koniec odcinka. Elo!